Tych wszystkich ludzi dobrej woli, którzy chcą brać udział w tej Wielkiej Orkiestrze Świątecznej Pomocy, jest bardzo, bardzo dużo. To bardzo cieszy, bo to jest taka, taka potrzeba serca. Wszyscy robimy to tylko dlatego, że są po drugiej stronie ludzie, którzy potrzebują naszej pomocy, a my tą pomoc chcemy nieść. I to jest ta wielka, wielka wartość nadrzędna. Za to wszystko wam serdecznie dziękuję. Z całego serca.
Chciałem poinformować, że w tym roku było, wolontariuszami było pięćset osób, czyli nigdy w historii finału w Koszalinie nie było takiej licznej grupy. Ona była może troszkę niższa, ale było to pięćset.
I proszę Państwa, najważniejszy aspekt, dla którego się dzisiaj wszyscy spotkaliśmy, czyli kwota zebrana podczas trzydziestego trzeciego finału. Czy będzie rekord, to się okaże już za chwilę. cztery grosze na początek, czterdzieści groszy. Dużo, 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 dużo. Już jest więcej niż było w zeszłym roku chyba, tak? W zeszłym roku było trzydzieści groszy na początku. siedem złotych, osiemdziesiąt siedem złotych, trzysta osiemdziesiąt siedem złotych. O, już mamy trzy tysiące trzysta. No, coraz lepiej, coraz lepiej. I proszę Państwa, kwota już jest bardzo podobna jak w zeszłym roku. Teraz jedna cyferka dosłownie będzie decydowała o tym, czy mamy ten rekord, czy nie. Czy wynik był taki sam, czy został pobity. I proszę Państwa, mamy rekord! Brawa gorące dla całego sztabu i całego wszystkich wolontariuszy, którzy brali udział w tym, ponieważ udało nam się przebić zeszłoroczny wynik lekko ponad sto tysięcy złotych, także jest to rewelacyjny, rewelacyjny wynik, rewelacyjny rekord. Gorąco zapraszamy serdecznie panią Dorotę Jusków z Motoparku Koszalin. Jest to kwota dziewięć tysięcy siedemset osiemdziesiąt trzy złote i trzy grosze. Gorące brawa! Zapraszam z rąk samego mistrza Jacka i pana prezydenta Adam Szafoni z osiedla Morskiego. Brawa dla pana Adama! Jest to kwota osiem tysięcy pięćset dziewiętnaście złotych i czterech groszy. Dziękujemy serdecznie, że jesteście z nami. Osiedle Morskie już kolejny rok wspiera nas. Tam jest też dużo imprez, dużo się dzieje, także odwiedzajcie ich co roku. Tam jest zawsze bardzo wesoło. Zapraszamy serdecznie pana Michała Bielińskiego z Leśnej Piątki, który zebrał sześć tysięcy osiemset dwadzieścia pięć złotych i osiemdziesiąt dwa grosze. Prawda pana Jacka od razu, ja to tylko mówię, ja tylko mówię. Ja jestem tylko głos w tle. Tam są najważniejsi. Proszę od nich y, przyjmować gratulacje. Panią Hannę Kaniewską. Czy jest z nami pani Hanna? I jest, proszę bardzo, brawa dla niej! sześć tysięcy siedemset dwadzieścia dziewięć złotych i pięćdziesiąt trzy grosze. Taka mała, a tak wiele uzbierała, to jest naprawdę Wielki trud, żeby zebrać tak dużo pieniędzy w puszce. Klaudia Dunajska. Brawo, Jezu, jeszcze mniejsza! Ale wynik niesamowity, sześć tysięcy dwieście dwadzieścia jeden złotych i dziewiętnaście groszy. Naprawdę, tacy mali, a tak potrafią zbierać, to jest rewelacyjny wynik. Małyska, Szymon Małyska, czy jesteś z nami? Brawa dla tego młodego dżentelmena! cztery tysiące osiemset pięćdziesiąt dziewięć złotych i pięćdziesiąt jeden groszy.